Moi drodzy, mamy to. Na to wszyscy czekaliśmy, na odcinek 19, część druga. Zostawcie łapeczki, bo tu się będzie działo, tu się będzie działo. Lecimy, moja reakcja. Piękna walka tytanów z Pennywise, Skibidi Toilet i naukowcem. Także słuchajcie, widzieliśmy już przecieki i powiem wam szczerze, że moim zdaniem sceny walki tutaj Mistrzostwo świata. Lepiej niż w oryginalnym Skibidi Toilet. Naprawdę sami zobaczcie, warto to obejrzeć od początku do końca, bo no zobaczycie, patrzcie, te sceny walki tu złoto. Kurde, wszystko się tak szybko dzieje. Jeszcze mamy naukowca Tytana z elementami głośników. Patrzcie, ten mu tu odciął, dobrze jest. Tytan kamera. Tego chcę tutaj, Pennywise'a. Wow, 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 patrzcie, jak to wszystko... Te sceny walki trwają o wiele dłużej też oczywiście. Widać, że Doom Studio to jest... Znają się ludzie na tworzeniu tych animacji. W ogóle to jest zrobiona animacja chyba nawet nie w Source Makerze, nie? Wow, a go tu pofurał trochę. Gdzie głowa? LOL! Jezus, co to jest? O fa! O fuj, dawaj tytan. Co mu tu? Toporek! Toporek dostał. A ten młotem. Teraz się wymieniają. O! <laughs> MLG. Co to? Co to? O nie! O, o. <clears throat> Ściągnął tą zasłonkę. Co on tu ma? Komputer w buzi? O, o. Czemu jest na On się wkurzył, słuchajcie. Berserka ma. Mode, tak jak ostatnio, w poprzednim razem też się tak zdenerwował, słuchajcie, nie panował nad sobą. Jezu. O kurde. Ale go tu przypiekł. Do kości, łopanie, o jasny gwint. Kurde, epickość tutaj. No mówię wam, że ta walka jest mega koksiata. Ten naukowiec z toporkiem w głowie. Patrzcie, jak to... Ale mu przycedził. O kurde, jasny gwint. Dobra, sprawdźmy, wstanie czy nie? Jezu, jaki poniszczony. Czemu on się śmieje? I ucieka. Oj, chyba będziemy mieli ulepszonego naukowca w przyszłości. Pewnie. Co? O nie, to pułapka. No ja, o jasny, jaka chmara.
O panie. No i co teraz? Co on robi? To jest jakaś jego część? Co to jest? Bateria? Czy co to jest? Jezu, ile tych Skibidi Toilet tu. Ha, wzmacniają jakby tarczę. Wow! Jasny gwint, let's go! Jezu, jaki krater, patrzcie, oni przetrwali. O matko. A ten to kto? Kto to jest? Jakiś taki stary aparat fotograficzny. <laughs> Cześć gościu, co tam? Wow, nieźle. Kozacki odcinek. Moi drodzy, moim zdaniem tutaj coś jeszcze będzie związanego właśnie z naszym <clears throat> kamerą, bo to jest drugi raz, czy nawet trzeci, jak on wszedł w taki tryb. I moim zdaniem w jakiś sposób ten telewizor go już naruszył i prawdopodobnie będzie się coś działo na zasadzie jak Tree Titan od Virlensa, że on oszaleje i coś takiego. Może coś być na rzeczy. Słuchajcie, ale oceniam odcinek całkiem pozytywnie. Moim zdaniem mega kozacko to wyglądało. Kurde, no, nie mogę się doczekać kolejnych odcineczków, bo to złoto, sztosik. I powiem wam szczerze, że walka mega moc lepsza, te efekty walki od tego, co Boom nam pokazał. Ale spokojnie, bo to jest dopiero kozackie. Jasny gwint, czekam na więcej.